Nic mi nie grozi, wiem, kto jest moim pasterzem. Znam jego głos i nigdy za innym nie pójdę. Nawet gdy spadnę, on za mną pobiegnie. Zostawi wszystko i z dołu wyciągnie mnie. Choćbym szedł ciemną doliną, ciemną doliną, nie boję się. Ty jesteś ze mną, Ty jesteś ze mną, z Tobą idę dalej, z Tobą idę dalej. Z Tobą idę dalej, z Tobą idę dalej. Niczego mi nie brakuje, bo o mnie pamiętasz. Tylko o moich winach wciąż zapominasz. Dobroć i łaska są na twoich ścieżkach. Z Tobą wędruję i z Tobą zamieszkam. Choćbym szedł ciemną doliną, ciemną doliną, nie boję się. Ty jesteś ze mną, Ty jesteś ze mną, choćbym szedł ciemną doliną, ciemną doliną, nie boję się. Ty jesteś ze mną, Ty jesteś ze mną, z Tobą idę dalej, z Tobą idę dalej. Z Tobą idę dalej, z Tobą idę dalej. Choćbym szedł ciemną doliną, ciemną doliną, nie boję Boję się. Ty jesteś ze mną, ty jesteś ze mną, choćbym szedł ciemną doliną, ciemną doliną, nie boję się. Ty jesteś ze mną, ty jesteś ze mną.
A teraz uczestnicy opowiedzą Wam, co przed chwilą zrobiliśmy i dlaczego dzisiaj. Co przed chwilą robiliśmy? Skąd wracamy?
Wracamy z mszy świętej polowej.
Tak,
Nikt się nie męczy, prawda? Wszystko świetnie, słonko świeci, super pogoda, Jezus zmartwychwstał.
Uh!
Powiedział Jezus, dano mi wszelką władzę na ziemi i w niebie. Czyńmy uczniów pośród narodów, a Pan będzie z nami przez wszystkie dni. Serca nasze są mocne, Boże, mocne serca nasze. Zbudź się, duszo moja, zbudź harfo i cytro.
Patrz się, kiedy ty będziesz chciał, ona nie chce być taka sama jak ja. O, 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 którą z nas chcesz kochać, którą Kacper! Prawda, dziewczyna, tak mało o niej wiesz. Ma siłę, by marzyć i tak zazdroszczę jej. Bo właśnie taką byłam, nim przyszedłeś tu. I w głowie wciąż jeszcze mam tyle słów. A razem tamto już nie dotykamy gwiazd. Tamtą dziewczyną mogę stać się jeszcze raz. Ona nie chce być.